Witam serdecznie wszystkich miłośników ostrej jazdy po patelniach. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak przyrządzić e, kolejne e, danie z kuchni meksykańskiej, jakim będzie e, chili con carne. Ja jak zwykle nie trzymam się ściśle e, jakichś tam regionalnych, tradycyjnych przepisów, dlatego e, weźcie pod uwagę to, że to jest moja e, po prostu wersja tego dania. Tutaj w takim rondlu większym widzicie, rozgrzewam właśnie sobie odrobinkę oleju, na którym mam zamiar zeszklić pół dość sporej cebuli i trzy ząbki czosnku. Po chwili smażenia, po około półtorej minuty, wrzucam do tego dwie pokrojone w kostkę papryczki, meksykańskie papryczki jalapeno. Są to papryczki konserwowe, o świeże niestety jest u nas dość trudno, ale te doskonale dają radę. I smażymy przez jakieś kolejne półtorej do dwóch minut. Wszystko na takim średnim ogniu ma się odbywać. Teraz do naszego yy, garnka dodajemy mięso mielone. Powinno być to mięso wołowe. Ja tu mam mieszane, ponieważ innego nie dostałem dzisiaj, ale to z powodzeniem również się nada do naszego dania. Musimy to wstępnie tak trochę to mięso porozdzielać. Zwiększamy ogień pod palnikiem. Solimy to dość porządnie i smażymy tak długo, aż nasze mięso po prostu porządnie się obsmaży. Wygląda na to, że mięso jest już odpowiednie do kolejnego etapu, którym będzie dodanie puszki pomidorków.
Możecie dodać również świeżych pomidorów. Następnie e, ja tutaj potraktowałem blenderem puszkę czerwonej fasoli e, konserwowej, którą też w tej chwili dodam do mojego chili. Nie jest to zbyt drobno zmiksowane. Widać fragmenty fasoli w dalszym ciągu. Także tylko trochę trzeba to po prostu rozdrobnić. Mieszamy całość i gotujemy przez jakieś dziesięć piętnaście minut. Nasze chili, jak widać, już yy, powoli się tutaj gotuje. Ja na tym etapie dodam jeszcze yy, odrobinę koncentratu pomidorowego, tak około łyżki stołowej. Następnie powędrują do garnka ziarna kolendry, około łyżeczki takiej do herbaty. I kolejną przyprawą, której dodaję, jest mielony kminek. Też około płaskiej yy, małej łyżeczki. Mieszamy to jeszcze raz porządnie wszystko i gotujemy jeszcze przez jakieś dziesięć minut. A tak wygląda nasza y, już praktycznie gotowa zupa. Ja na koniec y, dosmaczam to odrobinką cukru i jeszcze raz porządnie mieszam. Niektórzy mogą mi tutaj w tej chwili zarzucić, że nie ma tutaj, że fasola jest czerwona, a nie czarna, że pomidory, że cukier. Ja po prostu robię, yy, zrobiłem to z ogólnodostępnych składników i tak jak powiedziałem na początku, jest to moja wersja tego dania. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda na talerzu.
A tak to powinno się mniej więcej przedstawiać. Dodajemy do tego łyżkę gęstej, kwaśnej śmietany i posypujemy świeżo posiekanymi liśćmi kolendry. Życzę smacznego.